Kolejny odcinek naszych spotkań. Również, <laughs> tak, również um, dzisiaj chcę pochylić się um, nad pytaniami z księdzem Piotrem Czarnieckim.
Przy kawie oczywiście. Witam serdecznie, pozdrawiam wszystkich parafian, bo jak widać się zadomowiłem już. Miałem w tym roku podjąć posługę rekolekcyjną w tej parafii, a jednak się okazuje, że są sposoby.
Tak.
Pan Bóg znalazł inne rozwiązania i dziękuję księdzu Krzysztofowi za to zaproszenie.
Są. Ja dziękuję za odpowiedź. To może przejdę do e, pytań.
Meritum sprawy.
Tak. Dotyczy ono trochę obecnej sytuacji epidemiologicznej. Niektórzy ortodoksyjni katolicy zadają w mediach społecznościowych pytania względem osób pełniących posługi charyzmatyczne. Gdzie oni teraz są? Czego nie chodzą po szpitalach, nie uzdrawiają, boją się? Skoro tak, to widać, od kogo pochodzi ich działanie. Jak reagować na takie zachowanie? Czy wchodzić w dyskusję?
Ja jednego nie lubię, kłótni.
No właśnie.
Jeżeli pojawia się taki temat, który jest wyrzutem względem drugiego i to gdzieś na forum, powiedzmy ogólnym, bez rozmowy z konkretną osobą, to troszkę takie dla mnie jest no, trudne doświadczenie. Nie będę tutaj akurat mówił, gdzie są, co robią i tak dalej, tylko chciałbym na jedno zauważyć i chciałbym jedno zauważyć, że przestrzegają przepisów.
Mhm. A może zwróćmy uwagę, charyzmatycy, czyli to chodzi o ludzi, którzy e, to są osoby duchowne, świeccy, którzy otrzymali charyzmat, mhm. czyli pewien dar, z którego oni nie czerpią z tego no, żadnych zysków, ale posługują wspólnocie Kościoła, bo na przykład y, mają dar poznania, uzdrawiania i faktycznie y, wielu takich charyzmatyków nawet i w y, Kościele katolickim w Polsce jest.
Niektórzy może i z Państwa korzystali właśnie z takiej posługi. Dobrze ksiądz Krzysztof uściślił, bo charyzmatykami jesteśmy my wszyscy. Wystarczy, że mamy trzy sakramenty i żyjemy ich mocą.
Tak, tak.
Chrzest, bierzmowanie, Eucharystia. Jeżeli żyjemy mocą tych trzech sakramentów, jesteśmy ludźmi charyzmatów.
Mhm. Tak.
Pytanie, czy je rozwijamy i o nie się troszczymy.
A tu chodzi o tych, którzy mają charyzmat uzdrawiania. No kilku takich znamy w Polsce. No i teraz, y, gdzie oni są? Czy oni faktycznie powinni iść do, do, do szpitali uzdrawiać?
Ja powiem tak, no, w związku z takimi posługami były związane spotkania wspólnotowe, więc mhm. wiemy, że dzisiaj te, tych spotkań wspólnotowych nie zorganizujemy, bo są e, konkretne rozporządzenia, do których się dostosowujemy. Jeżeli chodzi o szpitale, wiemy, że kontakt jest ograniczony.
Ufam i myślę, że oni są i się modlą. Są na kolanach, są w postawie ufności Panu Bogu i tak ten czas przeżywają.
Mhm.
Więc może też wspierają swoich poprzez różne możliwości dzisiaj medialne, przekazując słowo, prowadząc różne spotkania rekolekcyjne, bo dzisiaj, jak sami wiemy, tak można.
Mhm.
Ja bardziej bym popatrzył w tą stronę, że ci ludzie dzisiaj może w cichości pozostają przed Bogiem i proszą o przebłaganie za grzechy i drogę też powrotu do zdrowia dla wielu chorych.
Mhm. Mhm. Kolejna też rzecz. Zwróćmy uwagę, czy ci charyzmatycy, kiedy nie ma epidemii, a mogą chodzić do szpitala, czy oni faktycznie po wszystkich oddziałach chodzą i, i się modlą nad wszystkimi. Oni, oni, ich funkcjonowanie się nie dokonuje w szpitalu, lecz w świątyniach, w kościele, we wspólnocie wiary. I, i ja bym zwrócił uwagę na ten element. Przestrzenią działania tych charyzmatów uzdrawiania jest przestrzeń y, wspólnoty wiary. Y, I y, charyzmat uzdrawiania y, dokonuje się w przestrzeni głoszonego słowa.
Jak? Mhm.
I y, dary uzdrowienia, łaski uzdrowienia dokonują się jako znaki, jako często odpowiedź na usłyszane Słowo Boże, prawda? Czyli tak naprawdę to jest tylko potwierdzenie działania i, i żywotności głoszonego słowa. Tu chodzi o, o wiarę. Te uzdrawiania, te znaki uzdrowień są, są potwierdzeniem no, no łaski Bożej i, i, i działanego słowa, wiary. Więc, więc, więc ten charyzmat nie jest po to, żeby teraz zastępować lekarzy, lecz jest po to, żeby rozbudzać wiarę.
Sami wiemy, czytając Słowo Boże, że Jezus, idąc do wielu chorych, pytał się, czy chcesz, czy wierzysz.
Mhm.
I to jest ważne. A wiara rodzi się ze słuchania, mówi apostoł, więc potrzeba tej przestrzeni do słuchania Słowa.
Tak.
Więc jeżeli ci, powiedzmy, charyzmatycy, których znamy, a którzy brali udział prowadząc jakieś wspólnotowe spotkania, dzisiaj przekazują Słowo w tej dobie poprzez środki medialne, spełniają swoją rolę też.
Mhm.
Można do tego by było nawiązać.
Tak, kolejna też rzecz.
Jeszcze tu księdzu Krzysztofowi chwilkę zatrzymam głos, myśl, ale dla mnie co jest ważne w tej przestrzeni, o której mówimy?
Myśl.
Zauważmy, że kiedy bierzemy udział w Eucharystii, najpierw jest liturgia słowa, potem liturgia Eucharystii. Słowo staje się ciałem. Słowo głoszone później ma moc sprawczą w czym? Że na ołtarzu staje się obecny Jezus pod postacią chleba i wina. Jezus, jak przyszedł głosić Ewangelię, powiedział, że jego pierwszą misją jest głoszenie Królestwa Bożego. Nie cuda, tylko głoszenie kerygmatu, Ewangelii.
Mhm. I też mamy też Boże Słowie, że przyszedł i potwierdził swoje słowo znakami. Czyli to jest dla potwierdzenia znaków, że ono się spełnia. To tak samo jak i mm, y, była sytuacja uzdrowienia paralityka, którego y, przyjaciele spuścili y, przez dach, prawda? I najpierw mówi, odpuszczają ci się twoje grzechy. I faryzeusze uczeni w piśmie zgromadzeni mówi, jak on tak może mówić? I on poznał ich myśli y, i mówi, co jest łatwiej powiedzieć, odpuszczają ci się twoje grzechy, czy idź, wstań, weź swoje łoże i idź. I wtedy wziął i mówi, mówię ci wstań, nie? Czyli potwierdził, że jego słowo jest prawdą.
My właśnie tak jak,
Tak samo uzdrowienie, jak i przebaczenia grzechów. Jezusowi przede wszystkim chodzi o co? Nie tylko o uzdrowienie naszych ciał, które zakończą swój żywot tutaj za parę dziesiąt, maksymalnie set, jedną setkę lat. Ale Jemu chodzi o naszą duszę, która jest wieczna.
tak jak ksiądz Krzysztof zauważył właśnie, że łatwo jest powiedzieć, wstań, weź swoje łoże. Łatwo jest zobaczyć, o, ktoś wstał, ktoś nagle został uzdrowiony z jakiejś choroby. To jest takie łatwe. Pytanie, czy to trwa w naszym sercu i jakie skutki wywołuje. Czy to prowadzi nas do nawrócenia, do przylgnięcia do Jezusa, do częstego udziału w Eucharystii, do zjednoczenia z Nim w Komunii Świętej, do czytania Słowa Bożego, do wielu praktyk modlitewnych, a przede wszystkim do pięknego chrześcijańskiego życia z miłości, bo jak czytamy w Księdze Dziejów Apostolskich, właśnie znakiem rozpoznawczym wspólnoty chrześcijan było co? Popatrzcie, jak oni się miłują. To jest znak, który prowadzi do uzdrowienia. Wspólnota, która żyje miłością, a nie zazdrością, nie tym, że będzie sobie wypominać, tylko gdzie jest miłość w tym wszystkim.
Kolejne pytanie. Jak znieść domową kwarantannę, jeśli przebywa się w domu z osobą, którą się nie dzierży?
Chyba takiego problemu nie mam, także pozdrawiam serdecznie tych, którzy no, gdzieś takie trudności przeżywają. Nie jest to proste, bo wiadomo, każdy z nas ma swoje humory, różnie to może być. Przed chwilą powiedziałem, popatrzcie, jak oni się miłują, więc pytanie o miłość, tą wzajemną, szukać sposobu, a może to ten sprawdzian teraz tej kwarantanny, żeby się zmierzyć właśnie w tej przestrzeni miłości do drugiego człowieka, bo popatrzmy, czasem nasze życie się rozmijało. Tu praca, tu różne zajęcia, tu ktoś jedzie do pracy na tą zmianę, tu ktoś drugi na tą, małżonkowie się mijają, to życie rodzinne jest takie posiekane czasowo.
A co dopiero to życie, które ma naprawdę nas ubogacać, a do czego jesteśmy wezwani na mocy przykazań, aby ono było przepełnione miłością do Boga i drugiego człowieka. Więc może to wreszcie taki czas, że już nie my duszpasterze będziemy wołać z ambony kochaj męża, kochaj żonę, kochaj dzieci, tylko każdy z nas musi stanąć przed tą rzeczywistością życia rodzinnego, aby uczyć się kochać.
Mhm. Mhm. Tak praktycznie też można zwrócić uwagę, bo e, to pytanie jakoś tak kojarzy mi się z sytuacją z dziejów apostolskich, kiedy e, chrześcijanie e, pochodzenia e, greckiego zaczęli szemrać e, w kościele, że ich wdowy są pomijane. E, I właśnie zaczęli szemrać, szemranie. Ma się coś do kogoś drugiego, coś mm, trudno nam zdzierżyć, tak? Coś nam, nas boli, coś, z czymś mamy problem. Um, I zaraz e, apostołowie podejmują działanie, czyli e, oni wtedy ustanawiają tych e, diakonów, też również spośród tych helenistów, czyli Greków, żeby właśnie nad tym dbali, nad tym właściwym rozdziałem dóbr, a oni się skupią na głoszeniu słowa. Ale o co chodzi? Że pojawił się też pewien problem. I co? No i poz- pozwolili tym y, szemrzącym wypowiedzieć się. Czyli dopuścili do pewnego wyrażenia tego konfliktu. Stanęli w prawdzie. I, I tutaj zwrócę uwagę, jeden z arcybiskupów, głosząc rekolekcje, na których byłem, on mówił, że najgorsze jest szemranie. Że lepiej już stanąć w prawdzie i nie bójmy się nawet czasami pewnego, nazwijmy to, konfliktu, bo lepsze jest stanąć w prawdzie, oczywiście z miłością, bo to jest ważne, bo my bardzo często potrafimy komuś mówić z grubej rury i ja mu powiem prawdę, ale bez miłości. To taka prawda zabija, nie? Ale, ale, ale też często zabija takie duszenie w sobie pewnych problemów. Lęk i obawa przed wyrażeniem pewnego problemu, jaki jest. I myślę, że tutaj jest to pewne zadanie i, i chyba też i wola Pana Boga, żeby umieć stanąć w prawdzie. Pan Jezus też nie dusił w sobie pewnych problemów, tylko wyrażał je. Jak miał pewne trudności wobec faryzeuszy albo wobec uczniów, mówił mi wprost o pewnych sprawach. I, i wyjawienie pewnego problemu pozwalało przedyskutować pewną rzecz, uzdrowić ją może w pewien sposób. I teraz ląduję do tej sytuacji może domowej, wobec osoby, którą, że trudno mi zdzierżyć. Być może ta osoba, która tutaj ma ten problem, może ma ten Lęk przed tym wypowiedzeniem tego problemu, że dusi to może w sobie. Może faktycznie to jest okazja, żeby tak szczerze ze sobą porozmawiać, stanąć w prawdzie, ale, ale tej prawdzie, która, która jest miłością, która no, nie zabija.
Księże Krzysztofie, kiedyś usłyszałem taki piękny zwrot pokazujący, co można zrobić, dotyczący właśnie takich trudnych relacji. Nieraz kogoś chcemy odesłać na jakąś terapię, szukamy dla niego pomocy duchowej, a usłyszałem tak, że pierwszą terapią jest po prostu możliwość wysłuchania kogoś, dać komuś możliwość wygadania się. Tak jak ksiądz teraz zauważył. Myślę, że to może być cenna zachęta dla tych, którzy stanęli w takiej rzeczywistości. No i do tej pory nie mieli okazji z kimś porozmawiać. Czasami to tylko gdzieś przeminęło z wiatrem, idziemy dalej, praca, no i problemy zostają. A teraz może czas, kiedy możemy sobie usiąść, może tak jak my tutaj, zrobić sobie kawę, herbatę.
Mhm. Tak.
No to mężu, co masz do mnie? No to żono, co masz do mnie?
No właśnie, kwestia dialogu małżeńskiego. Czy istnieje ta forma spotkania męża, żony, którym jest dialog małżeński? W domowym kościele nawet jest to jeden z elementów tej formacji, dialog małżeński. Ale też i oni zauważają, jak nieraz trudno się spotkać, usiąść i porozmawiać właśnie ze sobą. Nie, nie to, że co będziemy robić jutro, kto zrobi zakupy, tylko usiąść i porozmawiać o takich no, najważniejszych rzeczach, ty i ja. Dialog małżeński, podjąć tą rozmowę. Wielu tego się boi.
Kiedyś jeden z małżonków powiedział tak, że chcą zapalić świecę, bo jeżeli rozpoczynają dialog małżeński, a to jest jedno ze zobowiązań, to trzeba zapalić świecę, która jest symbolem Chrystusa, tym bardziej poświęcona. No i wobec tej świecy, wobec obecności Jezusa, którą ta świeca symbolizuje, chcemy rozmawiać. On mówił tak, że zanim ta świeca się zapaliła, to ona już potrafiła zgasnąć. Także początki były trudne, ale życzymy Państwu tej odwagi, aby może ten czas epidemii, który nas zamyka w naszych domach, był czasem, kiedy my siądziemy sobie razem i pogadamy, porozmawiamy. Znam taką rodzinę, gdzie siadali wspólnie do stołu przy obiedzie. No i każdy mógł coś powiedzieć.
Mhm.
Podsumować tydzień, co było radością, co było problemem, co mu się nie podobało, a potem jak widzi swoje postępowanie, jakie ma plany, więc dobra okazja, aby sobie zafundować takie rekolekcje domowe.
Mhm. Tak. Tak. I zwrócę też uwagę na pewną, też pewną pomoc, jak rozpocząć może taką rozmowę. Tak przynajmniej ja tak ta, przypuszczam. E, tak jak Pan, Pan, Pan Bóg mówi w Bożym Słowie, błogosławcie, nie złorzeczcie. My od razu mamy ochotę od razu y, z problemem wychodzić. Może najpierw wy, wypada pomyśleć, powiedzmy sobie nawzajem coś miłego, coś dobrego. E, co widzę dobrego? Pomodlić się w sercu za tą daną osobę, a nie, że od razu wyjeżdżać z jakimś problemem, bo mi się nie podoba to, tamto, siamto. Albo najpierw powiedzieć właśnie, drogi mężu, droga żono, podoba mi się w tobie to, że tak bardzo ci dziękuję za to, że... A i później będzie lżej y, z tym problemem, że to już nie będzie tak, jak się mówi, tak z grubej rury y, powiedzenie i z jakąś może też i trochę gniewem, ale właśnie już z większą wyrozumiałością, bo y, tamta też osoba usłyszy, że no nie jest tak źle, widzi we mnie jakieś dobro.
Warto wspomnieć dzień ślubu. Słuchaj mężu, słuchaj żono, jak pięknie wyglądałeś, wyglądałaś, biała suknia, garnitur. Można wspomnieć jakiś wyjazd, sytuację, może jakiś prezent, podziękować za to. No były różne chwile. Dziecko się poczęło, zrodziło, różne chwile się pojawiły, więc y, mamy różne doświadczenia, którymi możemy się ucieszyć, ale też skorzystać z okazji i przeprosić się za to, co było niewłaściwe. No i szukać tutaj takiego rozwiązania. Także na pewno dla Państwa to wyjątkowy czas i życzymy, żeby ten pobyt w domu nie był zmarnowany. Wykorzystajmy czas, który daje nam dzisiaj Pan Bóg w taki sposób.
Bardzo dziękuję księdzu Piotrowi za tutaj wspólną rozmowę, która też nam na pewno tu rozświetliła, rozjaśniła wiele treści.
Kawę.
Bóg zapłać i do zobaczenia. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.